Cześć, nazywam się Sara Gałecka i witam Cię w moim podcaście, w którym poruszam tematykę self-care, samorozwoju, samoakceptacji i słuchania siebie. Jeśli ta tematyka Cię interesuje, to zapraszam Cię do słuchania. Cześć, dzisiaj chciałabym poruszyć temat, dlaczego boimy się próbować nowych rzeczy. Ostatnio poruszyłam ten temat na moim story na Instagramie i niestety dużo osób ma z tym problem. A więc zacznijmy od tego, dlaczego boimy się właśnie próbować tych nowych rzeczy. Boimy się, kto o nas coś pomyśli, nieważne czy są to nasi bliscy, czy obce osoby, ale także boimy się tego, że poniesiemy porażkę albo zmarnujemy nasz czas lub pieniądze. Ja też przez wiele <laughs> lat bałam się próbowania nowych rzeczy, głównie dlatego, że właśnie bałam się wyjść z tej strefy komfortu. Bałam się też, że może mi się po prostu nie spodobać, że mi nie wyjdzie albo że zmarnuję pieniądze lub czas. Od gimnazjum bardzo chciałam iść na studia filmowe, bardzo się tym interesowałam, ale nie poszłam, bo bałam się, <laughs> że się nie dostanę, a nawet jeśli, to po prostu, że mi nie wyjdzie. Od gimnazjum również bardzo lubiłam rysować, ale nie poszłam też na żadne jakieś lekcje rysunku, bo <laughs> bałam się, że mnie wyśmieją, bo aż tak dobrze sobie nie radziłam z rysunkiem. Bałam się nawet takich pierdół jak próbowanie <laughs> nowych dań w restauracji, bo co jeśli one mi nie posmakują? Więc jak widzicie, ciągle czegoś się bałam, o coś, co tak naprawdę może się nie wydarzyć i cały czas zakładałam, że poniosę porażkę. Żeby to zmienić, zaczęłam od zmiany swojego myślenia i też mojego nastawienia. Po pierwsze, nie zakładałam od razu, że właśnie <laughs> poniosę tą porażkę. Zaczęłam dostrzegać też moje drobne sukcesy, bo kiedyś dla mnie sukces to był taki, że musi on być jakiś duży, spektakularny. I też przestałam uważać swoje błędy i niepowodzenia za porażkę, ale zaczęłam je traktować jako lekcję, z której mogę coś wyciągnąć. Ponieważ jeśli nie będę wyciągać z nich wniosków, to tak naprawdę cały czas będę popełniać te same błędy. Aktualnie działam pomimo tego, że się boję, bo strach i tak może w nas zostać. Czasami będzie mniejszy, czasami większy, zależy od sytuacji i od rzeczy, jaką chcemy spróbować, jak, jak bardzo będziemy musieli wyjść z tej naszej strefy komfortu. Na przykład w sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku założyłam profil na Instagramie, pomimo że tak naprawdę nie wiedziałam, czy ktokolwiek będzie chciał mnie słuchać, czy, czy to mi wyjdzie. Aktualnie też inwestuję w różne kursy, które pomogą mi przekazać moją wiedzę, chociaż nie wiem, czy to mi wyjdzie i czy nie zmarnuję tych pieniędzy. Moim słowem, a właściwie moim zdaniem roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego jest właśnie wychodzenie ze swojej strefy komfortu. Pierwszy raz, kiedy udało mi się wyjść z tej mojej strefy komfortu, to było w styczniu, gdy miałam wywiad w Radiu Pryzmat. Bardzo stresują mnie wystąpienia publiczne, więc <laughs> nawet jeżeli nikt mnie nie widzi, to jednak było to na żywo i mnie słyszeli.
To, co mi pomogło, to przygotowanie się do tego wywiadu i zrobienie sobie notatek, co mniej więcej chciałabym poruszyć. Trzymałam się tych notatek i dzięki temu wiedziałam, co chcę powiedzieć i nie odchodziłam gdzieś myślami indziej, też nie <laughs> zaczęłam gadać jakiś głupot. Kolejne wyjście z tej strefy to był mój pierwszy live, który też <laughs> bardzo mnie stresował. Tutaj akurat nie miałam możliwości ciągłego patrzenia się w notatki, więc, więc poszedł mi on troszkę gorzej. ósmego marca był kolejny wywiad w Radiu Pryzmat, a później pod koniec marca zrobiłam dwa wspólne live'y, które wydaje mi się, że poszły o wiele <laughs> lepiej niż mój sam live. Każda z tych sytuacji bardzo mnie stresowała, ale zrobiłam to pomimo tego, że się bałam. Jednak cały proces tej mojej zmiany trwał długo, więc ważne jest tutaj, żebyście byli wytrwali i cierpliwi. Ale to, co myślę, że jest najważniejsze, to właśnie zauważenie tego, że się boimy i też chęć zmienienia tego. Myślę, że ważny jest tak naprawdę właśnie ten pierwszy krok. Tak więc co może Wam pomóc w zmianie? Zacznijcie od małych kroków, nie rzucajcie się na nic wielkiego, bo przyniesie to tylko gorszy <laughs> skutek. Na przykład jeśli, nie wiem, w lodziarni jecie zawsze lody waniliowe, to tym razem spróbujcie innych. Warto też, żebyście zapisali, jak się w tym momencie czuliście. Czy pomimo tego, że się baliście, stresowaliście, nie byliście pewni, to czy mimo wszystko czuliście się jednak dobrze? Możecie też usiąść sobie przy kartce i przypomnieć wszystkie momenty, kiedy wyszliście z tej strefy komfortu i Wam się udało, pomimo tego, że nie wierzyliście, że może Wam wyjść. Możecie też spróbować spisać sobie kilka scenariuszy, tych, gdzie poniesiecie porażkę i tych, gdzie poniesiecie sukces, żebyście byli przygotowani na kilka różnych wydarzeń. Warto też mieć kogoś bliskiego, który będzie Wam pomagał w tym i będzie Was wspierał i motywował, żebyście mimo wszystko próbowali. Jeśli macie jednak jakiś duży lęk do pokonania, jak ja na przykład przed wystąpieniami publicznymi, to fajnie, żebyście ustalili swoje dlaczego. Dlaczego właśnie chcecie to zrobić. Ja oczywiście też mam swoje i pomaga to, zwłaszcza w gorszych dniach. Pamiętajcie też, że jeśli coś spróbujecie, ale Wam się nie spodoba, to to nie oznacza, że, nie wiem, ponieśliście porażkę, tylko po prostu Wam się nie spodobało lub po prostu Wam nie wyszło. Może akurat do tego się nie nadajecie lub po prostu nie macie do tego predyspozycji, ale to nie oznacza, że jesteście do niczego. Pamiętajcie też, że każdy ponosi porażki. Jeśli spytacie się kogoś, kto osiągnął już jakiś duży sukces, to na pewno Wam powie, że ponosił wiele porażek, ale wyciągał z nich wnioski. Dzisiejszy odcinek jest krótki, ale chciałam poruszyć ten temat, ponieważ myślę, że jest on bardzo ważny. Jeśli macie z tym problem, boicie się właśnie wyjść z tej strefy komfortu i nie macie za bardzo z kim porozmawiać, to możecie oczywiście do mnie napisać na Instagramie. Chętnie Was wysłucham, też jeżeli będę mogła, to Wam coś doradzę. Jeśli ten odcinek Wam się podobał, to będzie mi miło, jeśli mnie zaobserwujecie i dacie znać, co było ok, a co nie. Każdy feedback jest mile widziany, bo będę wiedziała, w którym kierunku iść dalej. Tak więc to tyle na dzisiaj. Dzięki za słuchanie i do usłyszenia.